Opatulony, ale jestem przewiałem, jestem mocno przewiany. <laughs> Jestem mocno przewiany, kurwa. <laughs> Zapierdalam na takiej hulajnodze, kurwa. Że to jest historia. Ona zapierdala 80 na godzinę, kurwa, bez kitu. Ale jaka? Dwa silniki. 1600 W jeden, 3200 łącznie i zapierdala, kurwa, 85 na godzinę. Moja dokładnie 95, ależ boję się rozpędzać. No tak za <laughs> przyspieszenie ma, kurwa, jak grzałka, jak kurwa BMW 3. No tylko że do pewnej prędkości, ale tak to niesamowita frajda. Do tego jestem ubrany, żeby nie było, bo właśnie zapierdalam w trasę. Idę sobie polatać po mieście. A co? Kurwa, dajcie